Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Kanclerz Niemiec Adolf Hitler grozi wybuchem wojny europejskiej, jeśli Sudety, przygraniczny obszar Czechosłowacji, zamieszkany przez etniczną ludność niemiecką, nie zostaną oddane Niemcom. Przywódcy Wielkiej Brytanii, Francji, Włoch i Niemiec organizują konferencję w Monachium między dwudziestym dziewiątym a trzydziestym września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i zgadzają się na aneksję Sudetów przez Niemcy w zamian za obietnicę pokoju ze strony Hitlera. Na tę konferencję, znaną również jako Zdrada monachijska, Czechosłowacy nie zostali nawet zaproszeni. Niecałe sześć miesięcy później, piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, nazistowskie Niemcy, rażąco naruszając postanowienia Układu Monachijskiego, najeżdżają i okupują czeskie prowincje Czech i Moraw. Sam Adolf Hitler przybywa do Pragi i szesnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku proklamacją z Zamku Praskiego ustanawia protektorat Czech i Moraw. Ponad sto osiemnaście tysięcy Żydów mieszkających w protektoracie znalazło się pod nazistowską dominacją. Jedną z nich jest Evelina Landová. Evelina Landová urodziła się dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Pradze, stolicy Czechosłowacji. Przyrodnia siostra Eweliny z pierwszego małżeństwa jej matki, Lisa, była od niej o dziesięć lat starsza. Ojciec Eweliny Emil awansował na właściciela firmy przetwarzającej włosie końskie, a jej matka Ilse była gospodynią domową pochodzącą z zamożnej rodziny. Ojciec Ilse był właścicielem dwóch domów w Pradze, w których wynajmował mieszkania. Do trzeciego roku życia rodzina mieszkała przy ulicy Parzyska w centrum Pragi. Stamtąd rodzina Landów wraz ze służącą przeniosła się do nowoczesnego mieszkania z czterema sypialniami w praskiej dzielnicy Letna. Ewelina lubiła chodzić do szkoły, spacerować po parku i bawić się z przyjaciółmi. trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, gdy Ewelina miała zaledwie dwa lata, Adolf Hitler został mianowany kanclerzem Niemiec przez prezydenta Paula von Hindenburga. Wkrótce po przejęciu władzy nazistowscy przywódcy zaczęli realizować swoją obietnicę prześladowania niemieckich Żydów. Przez całe lata trzydzieste naziści prowadzili agresywną politykę zagraniczną, a za kulisami zaczęli planować ekspansję terytorialną i wojnę europejską. Pierwszym aktem ekspansji terytorialnej, jakiego dopuściły się nazistowskie Niemcy, była aneksja sąsiedniego kraju, Austrii, do Rzeszy Niemieckiej, powszechnie znana jako Anschluss. Wydarzenie to miało miejsce w ciągu trzech dni, między jedenastego a trzynastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
W następnych tygodniach w całym kraju doszło do przemocy przypominającej pogrom. Austriaccy naziści i inni bili, atakowali i poniżali Żydów. Zmuszali ich do szorowania ulic, czyszczenia publicznych toalet i wykonywania upokarzających ćwiczeń. Wielu próbowało opuścić Austrię, a w konsulatach w całym Wiedniu pojawiły się kolejki. Wśród uchodźców byli krewni i przyjaciele rodziny Landów, którzy przybyli do Pragi i opowiedzieli Landom o tym, co dzieje się z Żydami w Austrii. Do tego czasu Ewelina nie wiedziała, że ona i jej rodzice byli Żydami, ponieważ jej rodzina była świecka i niereligijna. Nagle jej poczucie bezpieczeństwa uległo zachwianiu. Sytuacja w Czechosłowacji pogorszyła się w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, kiedy Hitler zaanektował Sudety, gdzie mieszkali głównie etniczni Niemcy. Ten przygraniczny obszar Czechosłowacji zawierał również pozycje obronne armii na wypadek wojny z Niemcami. piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler naruszył układ monachijski i przejął władzę w Czechosłowacji. Czeskie prowincje Czech i Moraw zostały ogłoszone niemieckim protektoratem i były okupowane przez siły niemieckie. Natychmiast po tym, jak naziści przejęli czeskie ziemie, uchwalili nowe antyżydowskie prawa, które miały na celu wykluczenie Żydów ze społeczeństwa i ograniczenie ich środków do życia. Żydowskie konta zostały zamrożone, a Żydom zabroniono sprzedaży firm i nieruchomości, które zostały skonfiskowane i przejęte przez Niemców. Landowie nie byli wyjątkiem. Kazano im opuścić ich czteropokojowe mieszkanie i przenieść się do jednego z mieszkań należących do dziadka Eweliny. W czteropokojowym mieszkaniu mieszkały cztery rodziny, po jednej w każdym pokoju. Jedną z tych rodzin byli Landowie. Od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa, Żydom nie wolno było przebywać na zewnątrz po godzinie dwudziestej. Zakazano im również wstępu na niektóre ulice, do parków, kawiarni, hoteli i innych miejsc publicznych. Od sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku żydowskim dzieciom zakazano uczęszczania do szkół publicznych i prywatnych. Na szczęście Ewelina została w porę zapisana przez ojca do jedynej praskiej szkoły żydowskiej przy ulicy Jachimowa. Ponieważ było tam zbyt mało miejsca dla tak wielu uczniów, część zajęć odbywała się rano, a część po południu. Na początku zajęć Ewelina i inne dzieci modliły się. Nie miały książek, a nauczyciele uczyli je tego, co uważali za przydatne. Wraz z innymi chłopcami i dziewczynkami Ewelina uczęszczała do żydowskiej szkoły przez dwa lata, od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i była tam bardzo szczęśliwa.
Od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku nowe ustawy, dekrety, wytyczne i rozporządzenia coraz bardziej ograniczały prawa obywatelskie i prawa człowieka Żydów w protektoracie. Nie wolno im było nawet tymczasowo opuszczać swoich gmin bez specjalnego pozwolenia. Żydom nie wolno było odwiedzać bibliotek, teatrów i kin, basenów, obiektów sportowych ani sal koncertowych. Żydzi musieli oddać swoje kosztowności, instrumenty muzyczne, perskie dywany, antyki, telefony i odbiorniki radiowe, a nawet nie wolno im było trzymać zwierząt domowych. Ewelina musiała oddać swojego kanarka o imieniu Puncia. Podróżując miejskim transportem publicznym lub pociągami, musieli stać w ostatnim wagonie. Żydzi mieli nawet ograniczony wybór produktów spożywczych, a czas robienia zakupów był dla nich ograniczony do dwóch godzin dwa razy dziennie, a później tylko do dwóch godzin raz dziennie. O godzinie piętnastej, kiedy mogli robić zakupy, większość towarów była już wyprzedana. Ponadto Żydom nie wolno było kontaktować się z nieżydami, a nawet witać się z nimi na ulicy. Od pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Żydzi w protektoracie, w tym Ewelina, otrzymali nakaz noszenia odznaki żółtej gwiazdy Dawida podczas przebywania na zewnątrz. Ponieważ nie wolno im było przebywać w parkach, żydowskie dzieci bawiły się po szkole na starym cmentarzu żydowskim lub na jedynym boisku sportowym, na którym mogli przebywać Żydzi – Hagiborze. Było to duże boisko sportowe, składające się z kortów tenisowych i boisk do siatkówki, toru wyścigowego oraz miejsc, w których żydowskie dzieci mogły grać w gry i brać udział w zawodach. Wszystkie zajęcia były organizowane przez Frediego Hirscha, niemiecko-żydowskiego sportowca, nauczyciela sportu i lidera syjonistycznego ruchu młodzieżowego, który był oddany młodzieży. Był bardzo przystojnym mężczyzną, zawsze czysty, ogolony i zadbany. Choć nie mówił dobrze po czesku, miał autorytet. Dzieci grały w gry, śpiewały i ćwiczyły. Ci, którzy mieszkali w dzielnicy żydowskiej, mieli godzinę drogi do Hagiboru i godzinę z powrotem. Ewelina i inni wiedzieli, że Fredi był gejem, ale nikt nie zwracał na to uwagi. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Reinhard Heydrich, nowo mianowany protektor Rzeszy w Czechach i na Morawach, utworzył getto Theresienstadt, które znajdowało się w mieście twierdzy Terezin. Pierwszy transport czeskich Żydów przybył tam w tym samym miesiącu. Getto istniało przez trzy i pół roku, od dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Chociaż rodzina Landów i inni Żydzi myśleli, że jest to miejsce, z którego wrócą po wojnie, Theresienstadt służyło głównie jako obóz przejściowy dla Żydów w drodze do obozów zagłady.
W celach propagandowych naziści przedstawiali je również jako wzorcowe osiedle żydowskie. Evelina i jej rodzice przybyli do getta drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Osoby deportowane do getta musiały oddać cały swój dobytek z wyjątkiem pięćdziesięciokilogramowego bagażu, który musiały nieść ze sobą, z końcowej stacji kolejowej w Bohuszowicach oddalonej o dwa i cztery dziesiąte kilometra. Wędrówka była trudna, zwłaszcza dla starszych i chorych Żydów. Po dotarciu do getta więźniowie byli rejestrowani i rozdzielani do baraków dla mężczyzn i kobiet. Warunki w obozie były ciężkie: brak wody i elektryczności, przeludnienie, pluskwy, pchły i wszy, a przede wszystkim brak prywatności. Jedzenie było wydawane wszystkim więźniom z centralnej kuchni. Składało się ono z porcji zupy, zazwyczaj zrobionej z soczewicy w proszku, oraz ziemniaka lub kluski z sosem. Nigdy owoców ani warzyw. W pokojach rozdawano ćwierć bochenka chleba na dwa dni i łyżkę dżemu. Więźniowie byli głodni, wielu chorowało. Codziennie umierało dwustu więźniów, szerzyły się choroby. Warunki w getcie różniły się w zależności od statusu więźnia. Większość więźniów była ściśnięta w pokojach mieszczących od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu osób. Spali na trzypoziomowych drewnianych pryczach. Dla starszych dzieci istniało również kilka oddzielnych heims, czyli domów dla chłopców i dziewcząt. W ich pokojach oprócz prycz znajdował się zazwyczaj stół i ławka. Evelina mieszkała z dziewczynkami w swoim wieku w pokoju numer dwadzieścia osiem w Heim L czterysta dziesięć. Zorganizowała to jej siostra Lisa, która od grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przebywała w Theresienstadt wraz z mężem o imieniu Franta. Evelina wspominała później. Kiedy myślę o naprawdę złych latach wojny i Holokaustu, zawsze mam w pamięci jasny punkt, promień światła, nasz Heim w getcie, nasz pokój dwadzieścia osiem. Spędziłam w Terezinie osiemnaście miesięcy. W życiu dorosłego człowieka to niewiele, ale w życiu dziecka, które miało zaledwie dwanaście lat, to prawie wieczność. Heim pomógł mi przetrwać wiele trudności, jednak tylko piętnaście dziewcząt z prawie sześćdziesięciu, które zajmowały pokój numer dwadzieścia osiem, miało takie szczęście. Więźniowie swoje dni spędzali na pryczach, w kolejce po posiłek lub przy pracy. Wszyscy więźniowie w wieku od czternastu do sześćdziesięciu lub sześćdziesięciu pięciu lat musieli pracować. Większość z nich była zaangażowana w produkcję wojenną dla Niemiec lub w ogrodach warzywnych. Evelina, choć miała zaledwie dwanaście lat, również pracowała w ogrodzie, uprawiając warzywa dla kuchni S S. Ponadto uczyła się rysować od Friedl Dicker-Brandejsowej, znanej malarki, która pracowała z dziećmi w getcie. Jej ojciec Emil pracował w biurze administracyjnym, a matka Ilse była pielęgniarką.
Getto było zarządzane przez tak zwaną starszyznę żydowską, w tym Frediego Hirscha, który kierował Wydziałem Dzieci i Młodzieży. Jego zamiarem było odizolowanie dzieci od trudnych warunków panujących w getcie, aby nie uległy demoralizacji. To właśnie jemu udało się znaleźć dla nich lepsze mieszkania w Heims. Mimo zakazu edukacji, więźniowie, wśród których było wielu byłych profesorów, naukowców i artystów, nadal potajemnie uczyli dzieci w Heims. Podczas naszego wywiadu Ewelina wyraziła wątpliwości co do faktu, że Niemcy nie wiedzieli o tym tajnym nauczaniu, mówiąc, że naziści nie przejmowali się tym, ponieważ ostatecznie wszyscy Żydzi mieli zostać zamordowani. Z około stu czterdziestu tysięcy Żydów przeniesionych do Theresienstadt, prawie dziewięćdziesiąt tysięcy zostało deportowanych do punktów położonych dalej na wschód, gdzie czekała ich niemal pewna śmierć. Około trzydziestu trzech tysięcy zmarło w samym Theresienstadt, głównie z powodu niedożywienia i chorób. Z piętnastu tysięcy dzieci, które przeszły przez Theresienstadt, około dziewięćdziesiąt procent zmarło w ośrodkach zagłady. dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, niecałe czterdzieści osiem godzin po przybyciu ostatniego transportu z Theresienstadt do Treblinki, S S wysłało pierwszy transport do Auschwitz, przewożący tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć osób. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze S S wybrali dwieście czterdzieści siedem osób, głównie mężczyzn, które zostały zarejestrowane jako więźniowie. Pozostałe tysiąc sześćset dziewiętnaście osób zginęło w komorach gazowych. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Landowie zostali wybrani do deportacji do obozu pracy na wschodzie, jak im powiedziano. Ciężarna siostra Eweliny Lisa wraz z mężem pozostała na miejscu. Ewelina wspominała później. W Terezinie odebrano mi dzieciństwo. Stałam się dorosła, zaczęłam myśleć. Przyjechałam do Terezina jako mała jedenastoletnia dziewczynka, a kiedy opuściłam getto w grudniowym transporcie do Auschwitz, czułam się prawie dorosła. W bydlęcych wagonach, którymi deportowano Żydów z Theresienstadt do Auschwitz, nie było toalety, tylko wiadro, które przepełniało się w ciągu kilku godzin. Smród moczu i ekskrementów potęgował upokorzenie i cierpienie deportowanych. Brak jedzenia, wody i odpowiedniej wentylacji sprawił, że kilku deportowanych zmarło, zanim pociągi dotarły do celu. Podróż trwała dzień i noc, wszędzie leżał śnieg, a Ewelina po raz pierwszy w życiu podróżowała tak daleko. Transportowi towarzyszyli uzbrojeni strażnicy, którzy mieli rozkaz strzelać do każdego, kto próbował uciec. Ewelina zdała sobie sprawę, że przegrali i ogarnął ją taki strach, że zaczęła histerycznie krzyczeć i płakać. Jednak najgorsze miało dopiero nadejść.
Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.